W sobotę wielkanocną, trzeciego kwietnia, to już nie jest Prima Aprilis i zaczynamy z filmem. Oczywiście społecznie to już nie jest Prima Aprilis, bo pokażę Wam coś bardzo ciekawego, co sobie jeszcze zamówiłem. Od zawsze byłem ciekawy tak zwanych, powiedzmy, everdrive'ów i tych innych urządzeń, które pozwalają Ci troszkę tak mniej ładnie poznawać gry. Czasami się nie da, uwierzcie mi, są takie gry, które są, no kurde, drogie w opór. I moi drodzy, będzie to Super Card z, z wersji mini S D do Game Boya Advance'a, Nintendo D S-a też pierwszy model i drugi oraz przede wszystkim, który odpala gry z Game Boya pierwszego, Color i Advance'a oraz gry z N E S-a. Też można sprawdzić, czyli Pegasus, Famicom i tak dalej, moi drodzy. E, chyba w zestawie nie będzie tej mini karty pamięci. Nie sądzę. I generalnie ona tak wygląda, chociaż ona może odtwarzać też i inne rzeczy. Strasznie mnie to kurcze, kurcze, kurcze mnie to ciekawi. Wiem, z G B A S P, S P jest kompatybilny z Game Boyem Micro. I D S, co to jest I D S? Z D S-em i D S Lite'em. Otwieramy. Obecnie jest w bardzo dobrej cenie, bo kiedyś pamiętam, dobre kilka lat temu, siedem osiem kosztowało, no, niecałe dwieście złotych. Jeszcze w wersji S D. No i troszeczkę, troszeczkę poniszczyłem otwarcie, ale to nic, to chyba tak będzie wyglądało. I nie trzeba tutaj nic więcej objaśniać. Wystarczy sam taki kartridż, oczywiście na baterii, więc ją też trzeba będzie niestety wymieniać, z tego co widzę. Multum rzeczy w środku się znajduje. I tak od mniej więcej wygląda. I wejście na microSD. Zobaczę, czy mam jakąś wolną kartę, bo nie jestem tego pewny, czy coś będę miał, ale tak to wygląda. Na jedną śrubkę? Nie, na dwie. Na dwie śrubki zwykłe można wejść, wejść, można otworzyć, zobaczyć, jak to wygląda. Sprawdzimy sobie, e, czy bez niczego się to uruchomi. Może to zawsze wyglądać inaczej, ale sprawdzimy to sobie, żeby mi konsoli nie rozwaliło.
No i co jest? Chyba się nie odpali. Chyba, chyba że potrzebuje czasu. Dobra, czyli bez karty S D nic nie zrobimy. Musimy coś sobie wgrać. Oczywiście, jak to z danego kraju bywa, muszą być bardzo ciekawe objaśnienia. Support dot i jeszcze gdzieś była jakaś literówka. O! Proszę bardzo, tu zwłaszcza. No tak, no to cóż, co tu, co, co my się tu w ogóle czepiamy? Witajcie moi drodzy w części, gdzie będę wam pokazywał, jak y, zgrywać mm, romy, bądź powiedzmy tytuły, które chcecie sobie sprawdzić na Game Boyu Advance, na Game Boyu Advance S P czy na Nintendo D S-ie, jak one generalnie wyglądają. I pokażę wam mniej więcej, jak się właśnie wrzuca dzięki takiemu programikowi Super Card, którego trzeba pobrać z internetu. Może wam od razu zademonstruję, żeby było tak bardziej legitnie, żeby było tak bardziej w porze, jeżeli chodzi oczywiście o cały tak jakby powiedzmy mały poradnik, można tak powiedzieć. Generalnie wpisujemy sobie taką stronkę i tutaj będzie software prędzej i wchodzimy sobie na stronkę, poczekajcie, zaraz sobie przekieruję. O, wchodzimy sobie na stronkę, poczekajcie, minihere kropka com, Super Card Mini S D, G B A, Flashcard Firmware i tak dalej. Ściągamy sobie oczywiście ten software. Nie musimy firmware'u ściągać, bo sam w sobie już Super Card ma coś takiego, więc myślę, że to nie będzie jakoś specjalnie przeszkadzało. Mamy ten programik, moi drodzy, i jedyne, jedyne co musimy zrobić, to ustawić sobie tylko na, jeżeli chcecie sobie te gry wrzucać do określonego źródła, to wybieracie oczywiście pamięć taką, na której znajduje się ta karta pamięci S D. Oczywiście najlepiej do dwóch giga, bo no, na większą kartę niestety nie wczytuje i no, po prostu nie włączają się te gry prawidłowo, więc no, tu wymaga na przykład takiej właśnie karty. Na przykład odpalamy, wrzucamy sobie G T A Advance. Tutaj oczywiście system prosi, żebym zaakceptował administracyjnie postęp yy, tak, pracy tego programu. Yy, I jedyne co robimy, to bierzemy tylko out. Teraz w tej chwili wrzuca nam się gra do yy, karty pamięci i nas stosownie poinformuje, że jest complete. Możemy sobie wejść jeszcze raz w nasz, nasz ten właśnie tutaj folder. Nie trzeba tutaj jakoś folderów tworzyć, aczkolwiek dla kogoś, kto woli takie rzeczy, to dla niej jak najbardziej jest to wszystko No lepiej to wygląda, że są foldery i tam wszystko jest dobrze poukładane, ale wystarczy, że tutaj te pliki się e, zrobiły i na tej podstawie tu jest save, tutaj jest jeszcze jakiś plik sczytujący i tutaj jest już sama gra, która jest do, do odtworzenia. Także w sumie to tyle jest tak naprawdę i tutaj możemy jedynie sobie decydować, czy ustawianie domyślne gry, <clears throat> czy ma być właśnie ten patch zapisany, czy restart i też ewentualny zapis stanu gry w czasie rzeczywistym na baterii. Jeszcze można dodać kody, ale to jak ktoś woli, to, to sobie to wszystko poustawia. Ja mam tak i się te gry normalnie sczytują. Dobra, nieważne. Ok, zobaczmy sobie na koniec tego EverDrive'a, którego tutaj Wam pokazywałem wcześniej. Jeszcze raz Wam pokażę tą kartę pamięci, żeby nie było, że to jest jakieś udawane przedstawienie teatralne. dwa gigabajty. Ona, ona akurat bez problemu e, sczytują to, co potrzeba. Tak, nie ma tutaj żadnego kłopotu. Mieści się, mieści. Odpalać się odpala. I zobaczcie, mamy tutaj gry, które <clears throat> sobie już wcześniej wrzuciłem. Część z nich one są do sprawdzenia oczywiście, więc może na takie krótkie przedstawienie pokażę Wam na przykład moją ulubioną grę, którą chciałbym kiedyś sobie załatwić, bo nawet mnie bardzo interesuje, bardzo mnie interesuje, jak wyglądałoby to oczywiście w, w oryginalnej wersji. Tro, w oryginalnej wersji troszkę się te gry wczytują, zważywszy na to, że no właśnie ten EverDrive już taki jest. Ponoć E Z Flash, czwórka i jeszcze jakieś inne ponoć są szybsze w, we wczytywaniu. Mm. Ale tutaj Wam powiem, że nie ma naprawdę problemu, do tego idzie się przyzwyczaić. Mm. Poczekajcie. Nie zapisało mi tutaj postępu. Co ciekawe. Generalnie pliki się, pliki od save'ów zapisują się na osobnych tak jakby plikach na karcie pamięci, więc to powinno wszystko być yy, przechowywane. WarioWare to jest akurat przykład gier, to jest pierwsza gra w ogóle z serii, yy, gdzie o kurde, gdzie mamy zestaw mikrogierek, które wymagają bardzo, bardzo sprawnego tak jakby reagowania na to, co się dzieje. A czy to skaczemy, czy to jakieś inne rzeczy robimy. Reagujemy bardzo szybko. Proste zadania do wykonania, ale nie zawsze one, one są takie oczywiste. No już tutaj zrąbałem.
I powiem wam, że na tym EverDrive'ie się spoko gra, ale zauważyłem, że w niektórych grach są spowolnienia, które ym, raczej nie występują w wersji oryginalnej, tak jakby się kupiło cartridge, więc tutaj jest troszeczkę jeden minus z tego powodu, że część gier e, działa trochę wolno. Nawet mam, ma, mogę wam pokazać jeden przykład z brzegu. Tylko poczekajcie. L i R oraz Select i Start, jak się wciśnie równocześnie, to się wraca do menu głównego. Tekken Advance jest takim przykładem, gdzie no niestety przez większość czasu rozgrywka jest w dużym spowolnieniu i nie dość, że dźwięk jeszcze jest um, rozszczepiony na kawałki, to no jednak kiepsko niestety się gra w niektóre tytuły, ale wam udowodnię chociażby, że będę wychwalał tego EverDrive'a. Ja go traktuję jako sprawdzenie tych gier. O, patrzcie, widzicie? Normalna prędkość muzyki. A patrzcie, co się stanie, jak będę grał. Ścina się niesamowicie. Prawdopodobnie to jest spowodowane tym, że EverDrive ma jakiś problem z grami, które używają pseudo-trójwymiarowej grafiki. Czy wręcz nawet bym powiedział trójwymiarowej grafiki. Zobaczmy sobie jeszcze Mario Kart Super, Super Circuit. Super Circuit też się ścina miejscami. Tutaj na wstawce początkowej może jeszcze nie. Aż wam pokażę, żeby było. Może nie random, tylko weźmy sobie Mario. Nie jest to idealny sprzęcik, tak jak już tutaj będę mówił, ale nie jest on taki tragiczny. To, co ma działać, to działa. Dobra, jedziemy sobie na razie. O, i już są spowolnienia. Okazjonalne oczywiście. Pewnie związane z mm, albo tym, że EverDrive sobie nie, nie radzi z takimi obiektami, albo e, ROM gry nie jest do końca tak jakby spaczowany, bo niestety, tak jak widzieliście w poprzedniej części e, filmiku, gdzie właśnie pokazywałem wam, jak się wgrywa gry na EverDrive'a, jak się je przenosi na microSD, to no niestety część gier nie jest w ogóle spatchowana, czyli nie jest poprawiona, żeby działała zgodnie z tym EverDrive'em, no i tak to też wygląda czasami, że są te ściny tak zwane. Także ja EverDrive'a traktuję prędzej jako mm, test gier, czy w ogóle opłaca się między innymi z całej linii Game Boya e, szukać gier na własną rękę, tak żeby je mieć osobno w kolekcji, bo ja wolę jednak mieć te gry e, osobno, bo one generalnie jednak i tak będą lepiej działały. E, no i przy okazji jednak e, no fajnie jest mieć, tak? Fajnie jest mieć taki przykład gry, która e, ciebie, człowieku, po prostu interesuje, nie? I mniej więcej tak wygląda sytuacja, że ja EverDrive'a nie traktuję jako zastępcy w kartridżach do Game Boya, tylko jako właśnie test. Test gier, czy opłaca się interesować tymi grami, tak? Na tej zasadzie, więc nie biorę tego tak do siebie, że wydałem źle pieniądze, czy tam coś tam i to mi tak niby nie działa, niby działa. Tam pierdu, pierdu, nie? Także, no cóż, niestety nie wszystkie gry działają. Na przykład pierwszy Mario e, Bros. Z Super Mario Bros. Z Classic S N E S Collection na G B A niestety się nie wczytuje. Nie wiem dlaczego i się tutaj glitchuje. Na koniec pokażę Wam jeszcze jeden, jedną ciekawostkę z save'ami, żeby siebie przypadkiem nie wprowadzić w błąd. Super Mario Advance'a dwójkę na przykład włączę. Tutaj akurat jest um, Super Mario World. Tak. Bo też jest ten save tak jakby na baterii. Dobra, i ja tutaj praktycznie e, stanąłem, żeby nie było, nie? Można oczywiście takiego save'a zrobić sobie na, mm, na baterii, która tutaj jest, jak widzicie na dole, z żółtą obwódką. Mm, ale niestety to jest tylko jeden save na, e, na grę i na przykład jak sobie zrobimy save'a z Pokemonów takiego na, na, na baterii, żeby podtrzymywała bateria, mm, no to już wtedy tylko ten save możemy mieć w, w tak zwanym właśnie mm, na baterii. Ale generalnie pliki z save'ami się tworzą. Tylko niestety często tak jest, że te jednak pliki z save'ami mm, co prawda są, ale nie zapisują się na tyle. O, już mi się tutaj coś zrąbało. Coś się tutaj zrąbało, nie powinno tak być. No nic. Także, no generalnie mówię, EverDrive'a ja traktuję tego jako, e, o proszę bardzo, traktuję jako test gier, Nie wymagam za dużo, więc mi to wystarczy i to tyle myślę. Także do zobaczenia w następnym filmie. No, akcesorium raczej tak, raczej jako ciekawostka, ale nic nie widzę w tym złego, żeby mieć coś takiego. Tak. Także pozdrawiam i do zobaczenia.